Skóraś podaje, Marchwiński strzela, Lech Poznań blisko wicemistrzostwa Polski. A Piasta powstrzymuje Dante Stipica, Gliwiczanie spadają na trzecie miejsce. Do tego szpaler dla nowych mistrzów piłkarzy Legii w Gdańsku i piękne gole w grupie B. Krzysztof Sendecki, to są top momenty 36. kolejki Ekstraklasy. Z każdego meczu wybieramy po jednej akcji i zaczynamy. A na początek wizyta w Krakowie. Cracovia podejmuje Lecha Poznań. Na prawej stronie z piłką zabiera się Michał Skóraś. Skóraś wpada w pole karne. Ładne zagranie na 11 metr, a Filip Marchwiński pewnie trafia do bramki. Kolejorz wygrywa z Pasami 2-1 i robi bardzo duży krok w kierunku wicemistrzostwa Polski. Dante Stipica czy Gerard Badia to doliczony czas gry. Badia i Stipica broni rzut karny, a to oznacza, że Pogoń Szczecin dowozi zwycięstwo z Piastem Gliwice do końca. Wściekły Waldemar Fornalik, Portowcy wygrywają 1-0, zgarniają 3 punkty po 7 spotkaniach bez zwycięstwa, a Piast spada w tabeli na trzecie miejsce. Nowy mistrz Legia Warszawa w Gdańsku przechodzi przez szpaler utworzony przez piłkarzy Lechii Gdańsk. A tuż przed końcem legioniści mają piłkę meczową. To Bartosz Slisz broni Duszan Kuciak. Były golkiper Legii ratuje Lechię w Trójmieście bezbramkowy remis. Popatrzmy raz jeszcze na tę wspaniałą interwencję. W Białymstoku Jagiellonia obejmuje prowadzenie ze Śląskiem po trafieniu Tarasa Romanczuka. Jaga ostatecznie wygrywa z ekipą z Wrocławia 2-1 i to pierwszy komplet punktów po 4 meczach bez zwycięstwa. W grupie B najlepszy asystujący Ekstraklasy Filip Starzyński wprost na głowę Łukasza Poręby, a młodzieżowiec Zagłębia Lubin szczupakiem do siatki. Miedziowi po jednym meczu strzeleckiej niemocy znów zdobywają bramki i wygrywają z Wisłą Kraków 3-1, a to 11. asysta Starzyńskiego w sezonie. Po 10 meczach bez zwycięstwa i 7 kolejnych porażkach wygrywa ŁKS Łódź. Michał Trąbka dostaje piłkę. Trąbka! Ależ uderzenie! Bramkarz Rakowa Częstochowa Michał Gliwa nawet nie reaguje. Ostatni w tabeli klub z Łodzi nigdy u siebie nie przegrał z ekipą z Częstochowy i tym razem zwycięża 3-2 dla Rakowa. To trzecia porażka z rzędu. Przenosimy się do Gdyni. Arka gra z Górnikiem Zabrze. Do piłki dopada Michał Koj! Co za gol i podziw kolegów z ławki rezerwowych jak najbardziej uzasadniony. Zobaczmy raz jeszcze kolejne fenomenalne uderzenie w tej kolejce. Górnik wygrywa z Arką 2-1.
To już Płock i długa piłka do Dawida Kocyły. Wokół niego dwóch obrońców, ale warto walczyć do końca. 18-latek wpada w pole karne i zdobywa bramkę. Wisła Płock pokonuje Koronę Kielce 3-1 i to już czwarte zwycięstwo z rzędu zespołu z Mazowsza, a Kocyła notuje w tym spotkaniu dwa gole. W dole tabeli wiadomo, spadają Arka, Korona i ŁKS. Legia mistrzem, to też już wiemy, natomiast na kolejkę przed końcem Lech wyprzedza Piasta. Ostatnia 37. kolejka Ekstraklasy w sobotę, wtedy gra grupa B oraz w niedzielę. Wtedy Lech zagra z Jagiellonią, Piast z Cracovią, Śląsk z Lechią, a Legia z Pogonią.